Siemano. O. Cześć, siemano. Kamil Nikodem z tej strony i właśnie idę do szkoły. Jest godzina około 8. Jest dokładnie 8. Ja mam zawsze na 8:15, więc jest spoko, bo mam jeszcze 15 minut i właśnie idę do szkoły. Dzisiaj jest ogólnie strasznie zimno, wam powiem, strasznie zimno. Po prostu idę cały czas i się tylko trzęsę, masakra. Słuchajcie, miałem przed chwilą w ogóle sprawdzian z polskiego, z Ferdydurkę, z lektury i napisałem ją chyba na 4 albo nawet i 5, bo wszystko napisałem, po prostu wszystko idealnie. Nie wiem, może czegoś nie wymieniłem, jakiejś zależności i tak dalej, bo trudna lektura, jest to naprawdę strasznie trudna i pokręcona lektura. Aktualnie w ogóle idę do Herta po żarełko, bo dzisiaj mamy taką skróconą przerwę. Mamy z takim nauczycielem i mamy skróconą przerwę i nie zdążę do żaby, więc idę dzisiaj do Herta po jakąś dobrą bułeczkę. A później znowu wracam do szkoły. Ale powiem wam, że jestem totalnie zadowolony ze sprawdzianu z Polaka. Także git, nice. Trzymajcie kciuki, bo poszło mi bardzo dobrze. Poszło mi bardzo dobrze. Albo też trzymajcie za matmę, bo matma poszła mi trochę gorzej, ale też dobrze, też dobrze. Proszę i raz pół francuską z wiśnią. I kartą będzie. Bułeczki kupione. Francuskie, ideolo. Nie miałem w ogóle gdzie położyć kamery, więc musiałem postawić ją na trzepaku. Jeśli ktoś z was je, to oczywiście smacznego również wam. Ja właśnie jem i właśnie wracam zaraz do szkoły, także lecę. Okej, słuchajcie, nareszcie wolność. <laughs> Po szkole jestem, także idę sobie teraz ze szkoły, ale niestety nie idę do domu, nie idę do domu, a idę na angielski. Do babci. Znaczy no, po prostu odbywa się on u mojej babci, a mam tam angielski, bo no nie mógłbym mieć u siebie w domu, bo mój dom jest zbyt daleko, nie? Także <laughs> wiecie, o co chodzi. A babcia mieszka w centrum i dlatego jest, żeby dobrze szprechać po angielsku. <laughs> Oczywiście przelecę sobie gdzieś tam przez rynek czy przez coś rowerkiem. Zazwyczaj jeżdżę rowerkiem, bo nie lubię jeździć komunikacją miejską w zimie. Wiecie czemu? Bo jest strasznie zatłoczona. Strasznie, no po prostu Zresztą, wiecie, nie mogę tam nagrywać. Znaczy w zasadzie to mogę, ale przecież nie będę gadał do kamery przy ludziach w tramwaju. Tam też można powiedzieć, ale dłuższą wypowiedź, no to tak trochę <laughs> słabo. A w ogóle widzicie to za mną, co was trochę w sumie teraz razi? Dokładnie tak. Słoneczko wyszło. Także dzisiaj jest piękny dzionek, wcale nie jest tak zimno. Natomiast no idę jednak w kominie, bo jestem trochę, wiecie, chory, więc ja jednak chcę się szybko wykurować, a cały czas jestem chory i nie mogę. O, pociąg jedzie. Biorę rower, słuchajcie właśnie. Słuchajcie, gonię Urusa, bo pojechał Urus, ten co wczoraj był na vlogu. Właśnie przed chwilą przeleciał, także właśnie go gonię i zapewne jest na Solnym albo pod Monopolem. Na Monopolu jednak Urusa nie ma, jest tylko jakiś nieciekawy Mercedes, Porsche i Tesla, czyli w sumie niekoniecznie spoty. Niekoniecznie spoty, więc nie ma co nagrywać. Jadę na chwilę na Solny i przejeżdżam przez Solny i jadę później, tak jak mówiłem, do babci. Słuchajcie, Trabant jedzie, patrzcie na to. Rzadki widok. Ja już właśnie na Solnym. Zobaczę, czy stoi Urusik. I dzisiaj nie mam tyle czasu co wczoraj, żeby sobie tak polatać w kółko. Tylko w zasadzie to jadę cały czas prosto. I dzisiaj w sumie... O, co tam stoi? A, Porsche. Czyli w sumie znowu nic ciekawego, patrzcie. Powiem wam, że tą uliczką, którą właśnie jadę, zawsze ludzie, którzy nie jeżdżą tutaj po Wrocławiu, myślą, że przeskoczą po prostu korki. Gdzie klasa stoi, zobaczcie teraz po lewej, a w zasadzie po waszej prawej. Myślą, że przeskoczą korki tą uliczkami. Ja zawsze się śmieję, bo jak jedzie tutaj właśnie jakiś taki wkurzony gościu, to ciśnie swoim merolem. Ja zawsze lecę sobie wtedy rowerkiem, a on tutaj mnie nie wyprzedzi, nie ma szans. I do końca jedzie prędkością taką jak ja jadę, czyli no mniej więcej tam 12 na godzinę, może 15. I teraz właśnie miałem taką śmieszną sytuację, że babka miała pieska u siebie na kolanach i za wszelką cenę chciała mnie wyprzedzić właśnie, lecz niestety jej się to nie udało, no bo jest to niemożliwe, ale gazowała, gazowała, że uff, Ale spoko, śmieszne to było. Wtedy niestety jeszcze nie vlogowałem, nie vlogmasowałem, także wiecie, jak to jest. Nie mam z tego nagrania, ale było to ciekawe. Szybka przemianka roweru, bo wiecie, one do 20 minut są za darmo, a później się płaci 2 złote, więc szybka przemianka i jedziemy dalej. No i jestem, słuchajcie, na Dodrze wita. No i co, idę w stronę bloku. Powiem wam, że naprawdę piękna pogoda, aż mi się gorąco zrobiło, jak teraz się przejechałem rowerem. A na przykład wczoraj jak trochę pojeździłem, to już mi tak zimno było. A dzisiaj, no upał totalny, kozak, fajna pogódka. Szkoda, że niestety muszę iść na angielski, bo no fajnie pojeździć. Jak już wyjdę, no to już będzie się powoli też ściemniać, także już nie będzie, wiadomo, tak ciepło. Okej, no i jak widzicie, jestem już, także zaraz będę miał lekcję. No i po lekcji znowu wrócę do vlogowania, no i pewnie będę wracał do domu, a może przez jakieś centrum przejadę, zobaczymy, także oglądajcie dalej. No i słuchajcie, ja już po, także idę teraz po rower i zobaczymy, albo na Grunwald, albo może do ryneczku skoczę, zobaczymy, może coś tam, jakaś furencja będzie dobra stała, także zobaczymy. Lecę. Siemano, do domu jedziesz? Może? No dobra, to... No dobra. W takim razie. Dobra, słuchajcie. Lecę sobie szybko teraz na rynek. Wziąłem już rowerek i jadę. Zobaczymy, może coś tam będzie. No i też będę powoli za niedługo też odbijał na Grunwald, ale jeszcze sobie przelecę przez centrum, zobaczyć. Wiecie, zawsze coś do vloga.
Powiem wam, że jest strasznie zimno aktualnie już. Znowu tak jak wczoraj. Masakra, albo jeszcze się nie rozjeździłem, nie wiem, ale naprawdę zimno, strasznie. Brrr. Tutaj w ogóle jest piękna ulica, wyłączona totalnie z ruchu samochodów. No tylko mieszkańcy. Jeżdżą tutaj tylko rowery, no i tramwaje, autobusy. Także spoko, można wyjść tam na środek i raczej nic was nie rozjedzie. Także git. A teraz czerwony. Patrzcie tam, zachodzik słońca. Trochę zaszedł za budynki, no ale wygląda to wyśmienicie. Kozak. Powiem wam, że postanowiłem, że jednak jadę do domu i chyba nawet nie dojadę tam rowerem, bo jest strasznie zimno, a na mieście się aktualnie nic nie dzieje. Jest minus, a było przed chwilą 2, jest aktualnie minus 1 stopień, także ja jadę do domu i chyba nawet tramwajem, także co, no ewentualnie coś nagram po drodze, na pewno coś nagram po drodze, ale nie jadę rowerem, także jadę tramwajem jakimś czy autobusem, bo strasznie zimno jest, masakra. Brrr. Patrzcie, aktualnie cały Wrocław stoi. Tam auta stoją, w tamtą stronę, tu stoją, w tą, tutaj, cała estakada i w tą <laughs> stoją. Także nice. W tamtą na Grunwaldzie zapewne też stoją, także grubo, grubo. Dlatego najlepszy jest rower. Jestem już na Grunwaldzie i czekam na autobus, bo jeszcze około 25 minut, więc idę do galerii. No i za niedługo będę jechał do domu. Ja jak zawsze spóźniony, ale biegnę szybko na autobus. Także jak widzicie, let's go i szybko jadę na chatę. Także go. Zostało mi około 2 minut, żeby dobiec, także mam nadzieję, że mi się uda. No zobaczymy, powiem szczerze. Ale już jestem blisko, więc zaraz wbijam do busa.
To było wspaniałe.
Pełna. Pusta. Słuchajcie, jeśli nie lubicie wyjmować rzeczy ze zmywarki, to zostawiajcie łapę w górę. A jeśli lubicie, no to nie musicie zostawiać. <laughs> Ale musicie odpowiedzieć na serio, czyli zostawić łapę w górę, jeśli nie lubicie. Także zostawcie łapę w górę, jeśli nie lubicie tego robić. No i co? Tyle. Vlogmasy codziennie o 8 rano przez cały grudzień na kanale Kamil Nikodem. Kamil Nikodem.